Wysypisko śmieci w Mönchengladbach. Tam jest waga, nie? Tam się zważymy. Powiedzą nam, gdzie mamy jechać. Wyrzucimy, ważymy się jeszcze raz. No i nas skasują. Tu jest waga z jednej strony, no i tam z drugiej strony. Tu jedno się teraz waży, wjeżdża. Nie wiem, co on tam ma, ale niewiele. A ten już wyjeżdża. A tam ten uśmiechnięty pan to przytula kasę. O, tak parę rzeczy ma w bagażniku.
I 15 minut stania.
15 minut stania. 99% Polaków wyjebałoby to na śmietnik normalnie, a nie na wysypisko. Bo tutaj za te śmieci to się trzeba zapłacić. Pokażę zaraz wam, co ja mam i ile. Kurwa, aż się boję, ile zapłacę. Ech. Tyle, kurwa. Tyle. No, trochę drogo to wychodzi, no 200 euro za tonę. <laughs> Tak. No każde śmieci tam mają swoje ceny. No w Holandii za to, co miałem, zapłaciłbym około 10-15 euro max. Także w Holandii <laughs> aż się nie chce wrzucać gdzieś pod krzaki, jak to niektórzy robią. Także no powiem szczerze, że no jestem trochę zniesmaczony. Następnym razem, nie wiem, kurwa, będę wyrzucał po trochu do ogólnych śmieci, bo kuźwa masakra. To jest kupa siana, nie? Jakby nie było, nie? Tam była szafa, trzy komody i dwa materace. No i za to zapłaciłem ile? 76 euro, nie? Trochę kasy, no za to wyszło, no nie? No plus oczywiście wynajem busa, komuś musiałem zapłacić za to, żeby mi pomógł to powyrzucać, nie? Także to ja niechcący nacisnąłem tą trąbkę. I sobie myślę, co tak na mnie trąbią?